Cześć, tu Marcin Wielkiewicz z firmy Oberon trzy D. Często mierzymy automaty ze stołami obrotowymi z kilkoma gniazdami, gdzie sprawdzamy powtarzalność zatrzymywania się poszczególnych gniazd. W pierwszym gnieździe mierzymy na przykład kilka okręgów, jest to dla nas referencja, czyli wartości zmierzone takich okręgów będą nominałami dla poszczególnych, yy, okręgów w kolejnych gniazdach. Moglibyśmy oczywiście zaznaczyć sobie, e, te okręgi i przypisywać tutaj ręcznie wartości zmierzone dla poszczególnych współrzędnych, natomiast jest to czasochłonne, można się łatwo pomylić. Jak zwykle w takich przypadkach przychodzi z pomocą makro. Wystarczy sobie uruchomić, wskazać cechę źródłową, z której pobierzemy wartości zmierzone i cechy, do których chcemy te wartości zmierzone przypisać jako wartości nominalne. Klikamy i już. Wartości zmierzone zostały do każdej z tych cech wpisane jako nominały, no i mamy odchyłkę od tej referencyjnej pozycji.